Cześć, mam na imię Bartek i dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o różnicach pomiędzy oponami zimowymi a letnimi oraz dlaczego warto je wymieniać. Poruszamy ten temat, ponieważ już zaraz średnia dobowa temperatura spadnie poniżej 7 stopni Celsjusza i jest to najodpowiedniejszy moment na wymianę ogumienia. Opona zimowa ze względu na swoją mieszankę kauczukową przy niższych temperaturach nie twardnieje zbyt bardzo, a nabiera odpowiedniej sztywności, gwarantując nam możliwie jak najlepszą przyczepność w takich warunkach jak śnieg czy lód. Natomiast właściwa konstrukcja bieżnika opony zimowej doskonale sprawdza się przy odprowadzaniu wody, śniegu czy błota pośniegowego. Dzięki czemu uzyskujemy możliwie jak najwyższe bezpieczeństwo w trakcie jazdy zimą, które dla nas, jako dla kierowców, powinno być najważniejsze. Dlatego dbając o nasze bezpieczeństwo, pamiętajmy o wymianie opon na zimowe.